Witajcie na moim kanale. Jeżeli chcecie moją poznać twarz, musicie wbić na tym kanale 100 subskrypcji i wtedy pokażę moją prawdziwą twarz. Wracając, powiem Wam, jak zrobić slime'a. Musicie mieć do tego miskę, łyżeczkę, żel lub piankę do golenia, klej przezroczysty. Ja mam aktywator do kleju PVA, ale ja nie mam kleju PVA, więc musicie dodać Perwoll lub płyn do soczewek. Jeżeli macie wszystko gotowe, to teraz wlejcie klej do miseczki. Następnie dodajcie pianki do golenia. Jeżeli nie macie pianki do golenia, to możecie dodać żel, tak jak ja, ale najpierw musicie wymieszać ten żel w osobnej miseczce, żeby wam ta pianka powstała. Jeżeli dodaliście piankę lub żel, teraz musicie wymieszać klej z pianką. Jeżeli to zrobiliście, to teraz możecie dodać barwnik spożywczy, farbę obojętnie jaką, różne takie, no na przykład brokat jeszcze, pianki styropianowe. Ja dodałam brokat. Mi tyle wystarczy. Dobrze, to teraz to wymieszajcie i teraz dodajcie do tego Perwollu albo płynu do soczewek, albo boraksu. Wymieszajcie. Powstanie Wam glutek. Jeżeli glutek będzie taki lepiący się, to dodajcie więcej tej pianki albo żelu do golenia. Później wymieszajcie to w rączkach i wyjdzie Wam slime. Jeżeli tak po kilku dniach znowu będzie się Wam kleił, to dodajcie troszeczkę jeszcze tej pianki i wtedy będzie Wam tak ładnie. Ja teraz tu mam piankę, to tak dodam. O, to będzie taki o slime. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zostawcie po sobie komentarz. Cześć!